Takie cyfry, które w wyniku pomiaru lub naszych obliczeń mają jakiś fizyczny sens. I zaokrąglenie do dwóch cyfr znaczących nie oznacza do dwóch miejsc po przecinku, ale do dwóch cyfr, które mają dla nas jakiś fizyczny sens. Czyli w tym przypadku to będzie to sześćdziesiąt siedem, ale tysięcznych po przecinku, tak? Czyli na, stojącym na trzecim miejscu po przecinku. Cyfrą pomijaną będzie cyfra cztery, zatem z naszych już przypomnianych zaokrągleń będziemy zaokrąglać w dół, czyli wynik piszemy takie falowane równa się, jest to w zaokrągleniu zero przecinek zero sześćdziesiąt siedem centymetra. Są dwie cyfry znaczące. Patrzymy do trzech cyfr znaczących, czyli trzy cyfry znaczące to będzie sześć, siedem i osiem, czyli cyfrą pomijaną będzie piątka. Reszta oczywiście nas już dalej rzędy nie interesują. Zatem zaokrąglenie będzie w górę, czyli wynik możemy zapisać jako zero przecinek zero sześć siedem dziewięć.